Na streamie przy ludziach.
Czemu?
Bo zachowałeś się jak szmata, kurwa, biorąc to Janę.
Nie, ja się nie dam terroryzować Yuumi. Ja mam swoją
Ty kurwa tępy kutasie jebany, jeszcze bardziej dotrollowałeś mi grę. Nie wiem, jak mam ci to prościej wytłumaczyć.
No ale ta gra. Ale ta Yuumi nam idzie to jest 100% zła gierka.
No i co z tego? To jeszcze, to słuchaj, kurwa, to jak, kurwa, nie wiem, jesteś chory, to weź się jeszcze bardziej, zrób chory, bo już jesteś chory. Kurwa, co to jest za kurwa logika? Ty masz więcej. Ach, ci zaraz coś powiem, nie chcę być niemiły, naprawdę, daj mi spokój. Żeś kurwa jeszcze, żeś kurwa zbliżył się do jego poziomu. Bruce.
No tak.
Zbliżyłeś się do poziomu tego gościa. No tak, no to bądź dumny, że jesteś takim ściekiem jak ten gość.
Nie, chodzi o to, że jeśli ktoś cię terroryzuje i dasz się steroryzować, skodżujesz gierkę, to on będzie kurwa bezkarny, rozumiesz?
No nie, bo w lobby możesz reportować, a ticket i tak możesz zrobić. Ty kurwa jesteś teraz głupi, bo teraz ty dostaniesz kurwa reporty od nich jeszcze.